Chciałem pokazać Wam dzisiaj trochę niespotykany u nas samochód Lancia Ypsilon w wersji Hybrid. Jest to typowy przedstawiciel aut miejskich klasy B. To zupełnie niespotykane na naszym rynku, ale tutaj we Włoszech, gdzie miałem przyjemność tym jeździć, jest to bardzo popularny samochód. No i potem opowiem, co jest głównym powodem sukcesu tego auta. Ergonomia umiarkowana, kierownica regulowana tylko niestety w jednej płaszczyźnie, góra-dół. Bagażnik jest naprawdę wystarczający, taki typowy wymiar. Pod spodem pełnowymiarowe koło z zestawem naprawczym. Jak widać, nie malowane, ale to jest tani samochód, więc są oszczędności. Jest jedna lampka, wykończenie bagażnika, takie powiedzmy sobie widać. O, tutaj już część bagażnika nawet nie zabudowana. No po prostu ma być tanio i jest ok. Z tyłu miejsce, no tak na styk, siedząc sam za sobą, ale nie ma tragedii. Da, da się lokalnie przejechać, poza tym jest to auto miejskie. Hmm, tutaj boczek, to jest jakiś taki winyl, ale boczek ogólnie twardy. Na miejscu pasażera miejsca wystarczająco. Znowu tutaj ten taki materiał i twarda góra. Wysoki tunel. Pod maską mamy silnik jeden zero, trzycylindrowy. O, bagnecik tutaj, bagnet znaczy pręt do podpierania maski, tak trochę nie w nie najlepszym miejscu, ale jest. Silnik trzycylindrowy jeden zero o mocy siedemdziesięciu koni i mimo tego, co jest na klapie, nie jest to hybryda, tylko to jest miękka hybryda. Silnik, co ciekawe, nie ma bagnetu. Startem praca wydechu jest dość zadziorna.
Autem jeździ się naprawdę dość, dość przyjemnie, jest takie sprężyste. Nawet bym powiedział, że umiarkowanie wyciszone. Nie jest jakiś tragiczny poziom hałasu.
Zjedź z ronda.
Prowadzi się naprawdę ok, bo, bo tutaj w sumie autem zrobiłem tysiąc pięćset kilometrów po różnej jakości trasach i, i, i miejsko, i kawałek po autostradzie, i trochę po górach, gdzie, gdzie tam można powiedzieć auto zostało dość dobrze przetestowane.
Za czterysta metrów na rondzie drugi zjazd. Za trzysta metrów na rondzie drugi zjazd.
Pomijając aspekt, że auto dysponuje mocą siedemdziesięciu koni, no to naprawdę było wszystko ok. Dużym plusem jest skrzynia sześciobiegowa, która o dziwo naprawdę bardzo fajnie chodzi. Bo mówię o dziwo, no bo to tak różnie to bywa z tymi włoskimi autami. Także tutaj, jeżeli chodzi o precyzję, naprawdę nie, nie było żadnych uwag.
Za sześćset metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Co mogę powiedzieć? Jest dość krótko zestopniowana. No wiadomo, silniczek jest, jest to mały, więc, więc musi być krótka. No ale ten szósty bieg przydawał się jak najbardziej, ponieważ tam w okolicach stu dwudziestu, około trzech tysięcy obrotów, więc nawet jadąc z prędkościami około stu dwudziestu, poziom hałasu w środku był w zupełności akceptowalny. No i też miało to wpływ na spalanie, gdzie wiadomo, takie silniki przy wysokich prędkościach obrotowych niestety zaczynają palić tyle, co ich większe odpowiedniki.
Za trzysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Jest to układ miękkiej hybrydy, jak wcześniej wspominałem. Szczególnie zauważalne jest to w mieście. Praca, tutaj jest taki dodatkowy wskaźnik obok wskaźnika paliwa, który pokazuje jakby stopień ładowania i rozładowywania tej baterii czterdziestoośmiowoltowej.
Zjedź z ronda. Za trzysta metrów na rondzie drugi zjazd.
Można powiedzieć, że raczej wspiera to, to przy rozpędzaniu, aczkolwiek to no ciężko, ciężko tutaj mówić o jakiejkolwiek dynamice, no ale jakoś to się przemieszczało.
Spalanie przy takiej typowej jeździe miejsko-podmiejskiej było zaskakująco dobre. Okolice czterech litrów, cztery dwa, tak przy, przy takiej jeździe właśnie miejskiej plus, plus pozamiejskiej tam siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Jadąc na autostradzie z prędkościami tam koło stu dwudziestu do stu trzydziestu potrzebował około sześciu litrów. Średnią z całego wyjazdu miałem na poziomie pięciu litrów, więc, więc uważam, że to jest naprawdę bardzo przyzwoity wynik.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Nie ma, nie ma wstydu. Teraz trochę o samym samochodzie. Wiadomo, jest, jest to tani. To jest chyba jeden z najtańszych samochodów na rynku włoskim.
Skręć w prawo.
Nie wiem, dlaczego to nie jest jakby sprowadzane, importowane do Polski. Jest to jest dla mnie zastanawiające, bo według cenników to ten samochód jest tańszy nawet od Fiata Pandy. I, i Fiat Panda tutaj, patrzyłem według włoskich cenników, kosztuje okolice czternastu tysięcy euro, a tutaj w przypadku tej Lancii mówimy tutaj o dziesięć, okolicach dziesięciu tysięcy euro, więc, więc można na szybko licząc, yy, mamy nowy samochód w cenie około, podejrzewam, czterdziestu pięciu tysięcy, już nawet doliczając trzy procent akcyzy w przypadku importu, co stanowi, uważam, bardzo uczciwą cenę w stosunku do tego, co auto oferuje. I, i naprawdę widać to tutaj, że jeździ ich, ich pełno. Wiadomo, głównie to auto do wypożyczalni, ale też i ludzie lokalni jeżdżą, no z racji zapotrzebowania na nieduże auto, które, które tam pomieści, jak to się mówi, i, i zapewni jakieś tam podstawowe komforty do przemieszczania się. Dlatego też postanowiłem słowo o tym aucie wspomnieć, gdyż no, jestem zaskoczony i patrząc, co jest u nas na rynku i w jakich cenach, no to naprawdę to uważam, że byłaby dość, dość mocna konkurencja.
Za trzysta metrów na rondzie drugi zjazd.
Sam samochód, co mogę powiedzieć, te zegary mnie troszeczkę irytowały w tym sensie, że wolałbym już chyba, żeby ten wyświetlacz był wyżej jak, jak te zegary, no ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego.
Za sto
I tu też jest ciekawostka, że auto posiada właśnie ten wyświetlacz systemu Uconnect. To taki typowy jest dla moparowych, to się nazywa teraz konstrukcji.
zjedź z ronda.
A jest wyświetlacz, nie ma nawigacji, ale ma właśnie CarPlay i Android Auto i to jest w sumie bardzo fajne podejście do tematu, bo często jest tak, że, że na przykład w B M W podstawowy wyświetlacz czy tam system nagłośnienia ma system G P S, który, który można, że tak powiem, namierzyć auto. Nawigacji nie ma, ale systemu właśnie CarPlay czy, czy Android Auto też nie ma, także tutaj naprawdę takie podejście minimalistyczne, ale w zupełności ten CarPlay wystarczał przy przemieszczaniu się i, i uważam, że to jest super sprawa i, i dziwię się, że wielu producentów właśnie do tego tak nie podchodzi, bo mamy tutaj niewielkim kosztem, a, a pełna funkcjonalność i, i, i to jest naprawdę fajne rozwiązanie. Także muszę przyznać, że mimo że początkowo tak do tego auta miałem podejście na zasadzie, że co to jest, czy tak z biegiem kilometrów stwierdziłem, że jest to naprawdę taki przyzwoity samochodzik, no jest tani i, i to, to jest, że tak powiem, według mnie mocną, mocną jego zaletą, no bo naprawdę stosunek pieniędzy wydanych do, do tego, co otrzymujemy, jest, jest, jest uważam, naprawdę bardzo wysoki, tym bardziej, że no wielu ludzi nie potrzebuje od auta wiele, po prostu ma działać, jeździć i, i tyle, i się nie psuć, prawda, a i być przy okazji niedrogim, więc, więc muszę powiedzieć, że jeżeli ktoś, ktoś, że tak powiem, szuka jakiegoś sobie takiego taniego auta, no to wiem, że niestety byłby zmuszony do importu własnego, ale no uważam, że można to rozważyć, bo podejrzewam, że w przypadku aut używanych to, to ten samochód jest, jest w ogóle w jakiejś tam świetnej relacji ceny, ceny do jakości i rocznika.
Za sześćset metrów na rondzie drugi zjazd. Zjedź z ronda. Następnie skręć w prawo w zjazd.
E, także, także tutaj z, ze swojej strony mówię, mogę polecić ten samochodzik.
Skręć w prawo w zjazd. Następnie skręć łagodnie w prawo.
Tylko no też należy o tym pamiętać, że tutaj, tak jak jest to w tym powiedzeniu, jest tanio, czy jest dobrze?
Skręć łagodnie w prawo.
Jest tanio. No, należy gdzieś o tym pamiętać i nie ma co się doszukiwać mm, właśnie finezji i czy, czy jakości e, materiałów. No tego tutaj z pewnością nie znajdziemy.
Jedź dalej prosto.
Ale jeżeli ktoś właśnie myśli o jakimś takim tanim przemieszczaczu, mm, który po prostu będzie nowy, nie będzie sprawiał problemów, no bo silnikowo no to jest ten sam napęd, co, co właśnie jest dostępny w Fiatach, więc, więc myślę, że tutaj bez problemu e, sieć dealerska obsłuży to. E, Nie orientowałem się, jak wygląda kwestia gwarancji przy, przy autach importowanych, ale wydaje mi się, że powinna działać, ale no to jest wszystko do weryfikacji. Także tyle, tyle bym powiedział no, o tej Lancii i takie, takie wrażenia. Z pewnością jest to gdzieś ciekawa propozycja, szczególnie jeżeli ktoś tam zaakceptuje te walory wizualne, bo wiadomo, samochód nie musi się każdemu podobać, e, aczkolwiek jest to coś innego. No, no mówię, tutaj tak jakby u nas na drogach jest, jest totalnie niespotykane, a, a tutaj, jak to się mówi, we Włoszech było tego cała masa.
Ten film jest taki troszeczkę podzielony, ponieważ w momencie nagrywania totalnie straciłem głos, więc narrację dogrywam później, także sorry, jak są jakieś rozjazdy, ale no mówię, tak czułem wewnętrznie, że gdzieś o tym aucie warto wspomnieć, bo mówię, sam, sam na początku się nie spodziewałem, że, że będzie to taki w miarę fajny samochód, bo takie pierwsze wrażenie było, było, że tak powiem, troszeczkę gorsze, jak, jak właśnie po przejechanych kilometrach stwierdzam, że to jest to naprawdę ciekawy samochód. To by było na tyle. Tak to wygląda. Fajny, śmieszny samochodzik, miejski jak najbardziej. Myślę, sprawdzi się dla wielu osób. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.